Siema, Rej!
Panowie, ruszcie dupy, bo Jerzyk sam poszedł.
Siema, Cubu. Chodź, idziemy na schody, ja na lewo, a ty na prawo. Dobra! Elo, Gucio. Yo. Czesio, podkładaj pakę.
Dobra, a ty mnie osłaniaj.
Ha, teraz go mam.
Thirty seconds until explosion.
To już twój ostatni dzień, szmato.
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My, my, my.